Tak? Benek, będziesz mi trzymał mikrofon.
Nie, nie lepiej, bo... Danuś, tylko nie dotykaj, nie pukaj w to. Musisz trzymać i nic nie ruszać, bo będzie słychać wszystko, rozumiesz?
Tak.
Ale uważaj, to jest na kabel.
Weź, widzisz takie włączone. A gdzie jest ta skala tutaj?
Nie ma tej skali, jest na automacie.
Weź tą skalę.
Zasady ogólne, nie trzymamy za mikrofon. Nie
Naciskamy różnych dziwnych guzików Bo wtedy co się dzieje?
efektów.
No.
Nie zoomować, tak?
Nie zoomować tutaj, tak, bo to jest niedobrze.
No twarz mam.
Bo widzisz, co się dzieje? Bez sensu, prawda?
A
Albo taką.
Widzisz?
Czyli o, czarno-biała. Bo potem tego nie zmontujemy.
A po czym się poznaje, co człowiek myśli albo czuje?
<laughs> Nie wiem.
Nie po twarzy?
No po twarzy.
No właśnie, więc co najważniejsze jest do filmowania?
Twarz.
I?
A w twarzy?
Nie wiem.
Co?
Wiesz, no.
No wiesz, tylko pomyśl.
No co?
No co?
No nie wiem.
A w co sobie patrzą ludzie, jak się kochają?
W oczy.
No właśnie.
I potem poznają, że się kochają.
Tak?
Po oczach, tak?
No właśnie. A co jest najważniejsze w człowieku?
Twarz.
A dlaczego twarz?
No, żeby widzieć.
Co
widzisz? Mam tak widzieć, o to?
No.
No tak, ale dlaczego twarz?
No chyba mówię.
No i co?
A rękoma nie mówię.
No, Dobrze.
tak?
No.
No dobrze.
A dlaczego nie trzęść kamerą?
No będzie źle nagrywać, na przykład Tak jak teraz, zobacz.
Co?
Źle się nagrywa.
No właśnie. Jaka jest kamera? Droga.
Mhm.
I ważna, więc?
Jak się przewracasz, to zawsze kamera na ciało ma upaść.
Jak robisz wywiady albo jak kogoś filmujesz i chcesz słyszeć, żeby to, co on mówi, to musisz najwyżej metr, 1,5, bo dalej już nie będzie nic słychać.
Jak kadrujemy?
Normalnie. Trzymamy kamerę prosto.
Czyli twarz się znajduje w jakiej pozycji?
W jakiej pozycji?
No.
Stojącej.
<laughs> Jak stojącej? Centralnie.
No centralnie.
Czyli tu jest, nie?
Mhm.
Czyli co, wiesz jak filmować?
Mhm.
Uda ci się?
No.
No to teraz spróbujemy. Musisz się patrzeć w monitorek, żeby kontrolować, jak filmujesz.
Dobra, to co? Zaczynamy, tak?
Weź kamerę do ręki.
Weź kamerę najpierw.
Ja chcę to widzieć. Jak się nazywasz?
Grzegorz Pacek.
Co robisz?
Ile masz lat?
35.
Co robisz?
Filmy.
No, ale jesteś reżyserem czy czymś.
Reżyserem jestem.
Jakby cię napadli i byś znał ich, to byś poszedł na policję?
Ale kto jakby mnie napadł?
Znajomy jakiś.
Koledzy?
No.
Moi koledzy nie napadają.
Ale no jakby napadli, tak jako coś by im wpadło do głowy.
Moim kolegom i tak nie wpadło.
Czy jakbyś miał taką zajebistę, żeby coś zajebać, na przykład takie jakiś kurwa torbę takiej starej babci zajebałbyś? Znaczy może nie starej, ale takiej...
No co wy? Nie, ja nie kradnę.
A dlaczego?
Cienia z niego!
Oj, dobra, nie dlaczego?
No jak to dlaczego? Bo tak mnie wychowała mama i tata, że się nie kradnie. Że się zarabia pieniądze. W pracy. Robiąc filmy albo jeżdżąc samochodem.
No ale no złodziejstwo to też praca, nie?
No nie wiem.
Spaliłeś kiedyś narkotyki albo piłeś wódkę?
No wódkę na pewno, ale czy paliłeś tylko...
Dobra, ale narkotyki, a narkotyki, skuny i te inne.
Wódkę piłem. No trochę tak.
No to jak, co to znaczy trochę?
Tak czy nie?
Próbowałem.
Ale co?
Skuna.
Jak było?
Tak sobie.
Fajnie?
Tak sobie.
A czego tak sobie?
No już mówiłem, wkręca.
A jarałeś kraka? Kraka jarałeś?
Nie.
Dlaczego? Skun wcale nie wkręca. Na przykład ja paliłam z 10 razy, jakoś mnie nie wkręciło.
Ja też. Ja wiem.
Więcej niż 10 razy, ale mnie nie wkręciło.
A jakbyś, jak to się nazywa? Takie miał... Jak to się nazywa?
Kurwa, no. Szybciej, bo mnie ręka boli.
Jak się przypomnę, to ci powiem.
Dobra.
Ja już wymyśliłam, weź, bo zaraz zapomnę.
Dobra.
A mam, jest. Chciałbyś mieć inną pracę niż ten?
No to ja się go pytałam.
Już mam?
No.
Nie chyba.
Dobra, przez ten czas, co pracujesz, to nie dostaniesz od nich pieniędzy?
No dostanę co jakiś czas tą 3000,
No.
To 300 takich tych pieniążków.
3000. Jakich 300? 30. Przecież już mnie nikt nie utrzymuje.
Wiesz, jaką ja bym sobie wieżę kupił? Wiesz, jaką ja bym sobie wieżę kupił?
A muszę mieszkanie wynająć.
Kurwa, 30 baniek na 3 miesiące to po 10 baniek na miesiąc.
No to mało.
Mało! Może dla ciebie.
Jak masz na imię?
Norbert Pawłowski.
Jaraskuna?
Chcę z tym skończyć.
Resa dobrze?
Tak.
A jarasz papierosy?
Palę.
Co?
Palę.
Pijesz?
Od czasu do czasu.
Ale jaki najbardziej lubisz samochód?
Najbardziej markę.
Marki.
Najbardziej lubię Alfa Romeo.
Chujowy samochód.
Nie jest wcale chujowy.
Jak się nazywasz?
Grzesiek Kępka.
Gdzie mieszkasz?
Na ulicy Kawęczyńskiej.
Jaka to dzielnica?
Praga Północ, najlepsza.
Co to uważasz za słowo miłość? Jak to uważasz?
Jak uważam słowo miłość? Mało spotykane słowo. Przynajmniej w moim przypadku.
Czy miałeś kiedykolwiek dziewczynę?
Nie jedną.
Mniej więcej ile?
No, trudno zliczyć. 20, 30, tak powiedzmy.
A czy uprawiałeś kiedyś seks z Z mulatką albo z murzynką.
Nie, ale bardzo bym tego chciał. Marzę o tym.
Dlaczego?
Bo według statystyk przeprowadzonych 80% mężczyzn pragnie uprawiać seks, pragnęłoby uprawiać seks z kobietą czarną.
A co ty o tym sądzisz?
Zgadzam się z tym.
A jesteś rasistą?
Jestem.
No to jak?
Pomimo wiem o tym, co chcesz powiedzieć, że chciałem wyruchać czarną panienkę, że tak powiem, a że jestem rasistą, ale to jest takie pewne inne doświadczenie, że to się zupełnie inaczej mówi, a inaczej się w tym przypadku robi i no.
Chodź! Piżma, chodź! Zobacz, jaki przypadek, bo tego się nie da wyciąć z tej kamery.
Było nasze jak zgoda, tak samo podobne geny, tak ma zajawka, wciągnąć całą działkę i akcja jest warta, kiedy jest nasza, jak ulga nasza krew jest zimna, ginie kolejna niewinna osoba, taki pech albo taka karma, strzelać komuś kosę, lepiej numer.
To jest konfident Sebastian Matuszewski.
Frajerze!
Odzywaj się.
Włazisz, idziesz do mamy. To się powinno włazić. No albo cię to idę, ty. No i się nie domu. No, no to nie!
Wierszyk powie. Chodź tu do chodź!
No mów, Sebek, nie mów się!
Mów wierszyk!
Mam 3 lata 3,5, sięgam chujem ponad stół. Mam fartuszek 3 trzyki, nazywam narkotyki. Ja pierdolę, panie mole. Ja pierdolę te przedszkole. Prezydenta nie pierdolę, bo chuj w dupę dobrze kole. A jak się przedszkole prezydenta też wypierdolę.
Poczekajcie, ja wejdę zobaczyć. Okej. To jest pokój mojej babci. Taki ładny. Tam babcia się schowała, ale to już szczegół. Babciu, odwróć się. No.
A po co? Filmować?
No pewnie. Tu śpi najmłodszy mój wujek Robert. Tu Grzesiek. <laughs> A tu śpi moja babcia. Taki. Idziemy teraz do mojego pokoju. Tutaj. Tak, to jest mój pokój. Cały. Tu śpię z mamusią. O, tutaj jest moja mamusia. Tam poszła moja babcia. Tu śpię z mamą na tej kanapie. Tak. Tutaj mam telewizor, biurko.
Masz, nagrywaj swoje dyplomy.
No. Tu nic nie widać.
Gała Ligi Boskiej za zajęcie pierwszego miejsca.
Czytaj. W czym?
Na razie jest piłka nożna. O, tu są o biegach przełajowych. Zdjęcie z drużyną. Wycinki z gazet. Dziewczęta z Pragi były w Gliwicach nie do pokonania.
Dziewczęca burza z Pragi Północ.
Chodź, chodź, chodź.
Ale u ciebie chyba nikogo nie ma.
Co? To jest mój cały dom. To jest mojego brata, ta łóżko, pokój. Mojego brata, tu mojej siostry. To jest mój brat.
Haj, haj.
Tu teraz moja mama śpi z moim tatą. A tu siostra ucieka. Tu fotel. Tu moja siostrzyczka. Bardzo ładna. Tu ja śpię. Tu barek mam, tu odrabiam lekcje.
Michał, chodź tam.
To mój brat, ukochany, bardzo go lubię.
Michał, chodź tam.
Tu mam takie coś. Tu mam. Tu jest pokój, kuchnia.
Dobrze.
Kuchnia. Tu psa jedzenie. Tu mój brat kochany, bardzo lubię go. No.
To mój brat kochany.
I teraz na tyle to wszystko jeszcze.
To mój brat kochany, bardzo go kocham.
O, tu moja siostra. Tu moja siostra. I to teraz już nasz wszystko na ten temat.
Co robisz, mama?
Smażę naleśniki.
A co będzie na obiad?
Krokiety na obiad będą.
A kiedy zrobisz?
To jak tylko posmażę naleśniki.
A długo jeszcze?
No dopiero drugiego coś nie chcą się smażyć te naleśniki. Coś się przyklejają te naleśniki. No widzisz?
Znaczy trzy krokiety i ze dwa same naleśniki. Ale to naleśniki nie wiem.
To będzie takie do zjedzenia. Jezu, ty to zepsute filmujesz?
Nie, nie można tak, bo to musi być metr przynajmniej, żeby było słychać.
Jak mlaskamy?
To nie mlaskać. Smacznego.
Dziękujemy.
Smacznego.
Nazywam się Barbara Kępka. W ogóle cały życiorys mam powiedzieć?
No.
No,
Gdzie pani mieszka?
mieszkam na ulicy Kawęczyńskiej. Wychowuję samotnie czwórkę dzieci w wieku od 18 do 2 lat. W tej chwili jestem na urlopie wychowawczym, który mi się kończy 25 września.
O. A wcześniej gdzie pani pracowała?
W Centrum Szkolenia i Doskonalenia Kadr Kolejnictwa jako kelnerka.
A jak z dziećmi?
Dobrze i źli?
To znaczy, może takie pewne kłopoty <laughs> z Grzegorzem, ale ogólnie nie narzekam.
A dlaczego tylko z nim?
No właśnie, to jest problem. Nie wiem, być może, że wpłynął na niego nasz rozwód.
Na razie nie mogę zrobić nic, więc skończę to wszystko, a jeszcze się coś kiedyś tam dokończy.
Tu jest właśnie bliżej bunkier.
Kamera, akcja.
Nie ma tam nigdzie bunkru. Jest kepa?
Idziemy.
Chodźcie o te metalowe drzwi.
Boicie się?
Daj mi tą przestawkę. Ja mogę iść.
Tam jest czaszka narysowana, się boję.
Chodźcie.
Ja ostatni.
No chodźcie.
Nie, bo ja się boję.
Ej.
No chodźcie.
No idziemy na kotu. Ej, czekajcie! Trzymaj jak masz latarkę.
Jak ktoś stoi przy drzwiach, mogą zamknąć się.
Kurwa!
Tak, tutaj w bunkrze odbywają się chrzty.
Nie pal
Chrzty satanistyczne polegają na modleniu się do szatana i dawaniu ofiar.
No bo cię pierdolę!
Koty i psy. Bo najwięcej ich jest.
Kurwa, boję!
Czy ustawia wiele świeczek, modli się do szatana i wtedy składa się ofiarę na pentagramie, a pentagram jest to pięcioramienna gwiazda. A nazista nie czci szatana żadnego, tylko nienawidzą brudasów, to są ich ideologie. Lumpów, Żydów, przede wszystkim są rasistami, nie lubią kolorowych.
Tylko biały.
Właśnie. Właśnie do tego dążył Hitler. Gdyby Hitler do tej pory żył, nie byłoby ani jednego murzyna, ani Chińczyka. Chyba że w ukryciu.
Ty to bez nami.
Ej, z której strony?
Kurwa, ile połapali tu, strzelali do nich. Fajnie, że ja coś słyszę. Tam to może też jechać.
Jedzie chyba. Kurwa, jest 15:17 u mnie, baranie.
Zaraz, ale no to zaraz, zanim dojedzie.
Jak jedzie
Do dziury! Z której strony?
Z której strony? Dawaj.
Weź tam dalej, bo wiesz, jak się pociąg wciągnie?
Kurwa, wciągnie cię.
Zobaczysz, słowo honoru. Tu stań po środku.
Nie, dobra, my się zaprzemy nogami.
Ja się rękoma zapierdolę. Jedzie, kurwa, trzymaj się.
A to górą, kurwa, chyba.
Zobacz, jedzie.
Górą, kurwa.
Kurwa! Kurwa! Wkurwia mnie to!
No bo jechał!
Jedzie!
Z tej strony. Trzymajcie się.
Jakie dobre! Co chcesz?
Weź jaki pedał, ty!
I co? Chodź tu!
No kurwa, zaraz ich przetrącę tam.
Chodź tu!
Maniak, uważaj.
Wejdź na chwilę. Poczekaj, ja wejdę na chwilę na drzewo i zrobimy tak. Ja tam wejdę. Poczekaj, tam wejdę. Dobra. Nie chcę ja! Ała, to było. Dotknij mnie, to i masz w ryja. Dotknij ciebie?
To co?
O, tak, już nie zamiamy, gdzie?
A kurwa, to jest twoje?
Tak,
No, tak, to jest twoje? No idź to!
Jak jej mamusia zrobi.
No to co, kurwa, co mi jej mama zrobi? No już ja kurwa zaczęłaś pyskować, powiedziałam, na razie.
Ja też
Powiedziałam odejdź na razie, powiedziałam, tak ona nie.
Na razie i zaczęłaś wyklinać. No właśnie. Dawaj do twojej mamy! Jakiego mama brata kapusia, weź przestań.
No jak będę chciała, to pójdę. Już! Będę chciała, to pójdę.
Zaki dobry Zmiataj mi stąd, powiedziałam.
A
Idź sobie, stąd na tego drzewa. Złaź stąd z tego drzewa.
A jak jej nie zrywają?
Tam się gówniarzu czy sprzątasz.
Ty gówniarką to ty mogę. Siedziała Paweł, idę po chłopaków, kurwa. Chodź, idziemy. Kurwa.
Weź, nie przeżywaj, idź.
Ja nie umiem jeździć, ty nie umiesz jeździć. Może szybciej. Uważaj! No masz, jak się rozpędzisz, to takiego, to jak rowerem robisz. Odejdź, mają. Ale weź to zostaw, no. Uwaga, Olka! Olka! Słuchaj, jesteś? Mówię, poczekaj, niech ja się usiądę.
No to siedzisz chyba, nie?
Czekaj, bo to może się wywrócić. Baby, baby. Nie, na przykład zobacz, ludzie nie mogą odblokować, nie? To ja biorę wtedy tak.
I oni mówią, weź sobie.
No.
Jak fajnie widać.
Czekaj. Chodź na chwilę tam. O, podnieś mnie. Ja ci pokażę.
Mam cię tam wcisnąć?
No, ale nie wrócę.
No, ale no to jak? Telefon ci wcisnąć.
Akurat.
Dobra, o, tu już jest taki wózek. Zobacz. Nie? Na przykład to jest złotówka i oni nie mają wyciągnąć. To ja robię tak i tak. Na przykład zobacz, tutaj się wsadzę na chwilę. Gdzieś nie mogę, nie chcę odskoczyć. To wtedy robię tak i już. Albo na przykład.
Pomagaj im po prostu.
No i oni czasami dają, albo ja odchodzę, że nie, jakichś nie ma tutaj na przykład, no to znajduję same wózki. I tak sam, i tak zarabia się. Ludzie robią tak. No i można prezentować, bo mi robili coś.
Nie mogę.
No ja nie postaraj. Bo ci ryj obiję! Stracisz tą pracę, frajerze! Co, co?
Nie wierzysz? To uważaj, zaraz to wyjdzie, nie? Zaraz to wyjdzie.
No to chodź. Chodź.
No i co? No nie chcę.
Słuchaj, pierdaj się, no co? Dobra. Co? Ty damski bokser teraz jesteś?
Przecież się nie bije, chcę dostać?
A weź chyba. Weź chyba taki Wolę trzecią. No ja się już wiem o co w tym chodzi.
Maniak, ty kurwa jeździć nie umiesz.
Wiesz, jakie to jest dobre? Kakao mrożone. Zimne takie. On jak chodź do zabawy. Zawsze jak jesteś jak jesteś przyczepą, nigdy nie pij całego, bo nigdy się nie pije zawsze całego. Dlatego. Kamera. Akcja.
Żaba wyskoczyła.
Gdzie?
Stąd stanąłem tu i hop.
A gdzie ona poleciała?
Tutaj.
Jest tutaj?
Gdzieś tu poleciała.
Jaka wielka żaba, stary, jaka olbrzymia.
Nie pływa, ona stoi w miejscu. Masz ją. Idziemy tam.
O ty kurwo stara.
Obiektywu nie dotykaj.
Znowu wyciągnąłem kurwę stara.
Ale wielka ta. Nigdy takiej nie widziałem.
Tutaj dają kiełbasę tłuczną.
Jaka wielka.
Powiedziałem, że kurwę złapię starą? Pierdolona, no.
Macie rurkę.
Odciąć jej oko?
No.
Czekaj. Dobra, nie puszczę jej.
Ej, masz rurkę?
Łapę jej wyjmij.
Jak rurkę masz, to napompujemy.
Masz rurkę?
To ma rurkę.
Dupę jej W dupę jej.
Do gnębienia żab. Oko jej dłubiemy. <laughs> Żeby nie uciekła. Drugiego też już nie ma.
Jak to nie? Ona chowa, kurwa.
Łap ją przednie odcinamy.
Kurwa,
Po prostu po budce. Byliśmy u Pawełka na urodzinach. My wróciliśmy z...
A bo my z 3 lat.
Ty wiesz, że Pawełek dzisiaj ma urodziny? No niech się tam bawią. O rany.
My po urodzinach jesteśmy. Byliśmy na urodzinach u Pawełka.
Dajcie mu w prezencie, bo on dzisiaj urodziny ma.
On dzisiaj ma urodziny.
Sepciu, chodź.
Bo my po urodzinach jesteśmy po prostu.
No jesteśmy. Jajko.
Weź nagrywać go w tej chwili. Więc tak, Piotruś jest jakimś frajerem z Targówka. Z ulicy jakiejś tam.
Trockiej.
Trocka, no nie? Trocka chujocka. I więc tak, Robson, nie wiem, sam siedzi, znaczy z nami na początku siedzi nam tutaj i zaczynamy rozmawiać, skąd tu można było zarobić, nie? I później Kępa mówi, że nikogo nie ma tutaj. I w końcu frajer z Targówka wychodzi. No nie? I my z Kępą podchodzimy do niego i pytamy się, która godzina.
Kamera, akcja!
Ej, która godzina, młody?
Jak chcesz wiedzieć, to kup sobie zegarek, dobra?
Ej, to chodź no.
Ty weź skąd?
Ej, stój.
Weź te ręce.
A Kępka...
Kurwa, nie tak szczegółowo. Jak chcesz wiedzieć, która godzina, to idź zegarek.
Ej, poczekaj chwilę. Ej, skąd ty kurwa jesteś?
Z Trockiej.
I tak się kurwa odzywasz.
Bo mi się tak podoba.
Kurwa, dawaj tu jakieś pieniądze. Pierdolę.
Śmieszny jesteś.
Śmieszny zaraz kurwa będzie śmieszny, co tu kurwa na ręku masz?
Zegarek. Ty weź to zostaw.
Co powiedziałeś, kurwa? Ale ty... Chociaż zegarek chociaż będę miał.
Weź to zostaw. Weź to zostaw.
Co ja mu dopierdolić?
Jezu, kurwa, śmieciarzu jeden. No.
Schylasz się po mydło?
Nie.
Jak to nie, ty po mydło się schylaj, spluń. Schyl się.
No, to się sam schyl.
Aport! <laughs> Wozisz się?
Wożę.
Wozisz się tutaj.
Weź te ręce.
O ty kurwa, i co teraz? Pedale ty.
Weź te ręce.
Dawaj, lejcie tego frajera. Pierdolę są dziury pierdolone.
Jak to jest naprawdę, Kępa?
Ja?
Instruktaż, o.
Instrukcja, dobra, no więc podchodzę do jakiegoś kolesia. Przede wszystkim pytam się, skąd jest. Jeśli mówi, że Szmulek, pytam się, z jakiej ulicy, czy zna tego i tego. Jeśli jest w porządku, to go puszczamy. Natomiast jeśli jest ktoś nieznany, skąd indziej, wtedy mówię mu, żeby dawał pieniądze, a jak nie, to zaraz, a jak nie, to albo że żywy do przystanku, na przykład tam nie dojdzie, że dostanie wpierdol, że... No tak po prostu powiem, że mu dojebie po prostu. No i wtedy, w zależności, da lub nie da. Jeśli nie da, bo nie ma, to albo go zostawię, albo po prostu mu przypierdolę i odejdę. Jeśli ma pieniądze, to biorę i też albo go napierdolę, albo odchodzę.
Ale to kurwa,
No i to wszystko, starczy tyle.
Masz, leć. Trzy głupi.
Ale nie!
Cześć Piżma, cześć Benek.
Siema.
Siema, co, kto wybił to okno?
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
No jak to nie wiesz?
<laughs> Nie wiem.
A co, jak wam poszło? Jak filmowaliście? Co sfilmowałeś?
No kurwa, co cię to obchodzi?
No jak to co? To wystarczy, ja teraz biorę kamerę. Kurde! Znowu wyłączyłeś, Piżma.
Co?
Wyłączyłeś kamerę, jak mi oddawałeś. To teraz sfilmuj to podwórko, powiedz, co byś chciał w nim zmienić.
Tak, na tym podwórku bym zmienił, wyniósł ten gruz, wszystko. Pomalował mur. Odnowił wszystkie budynki.
Ale
Zmieniłbym tak. Trzepak, ten trzepak bym przeniósł na przykład tutaj. Te drzwi na lepsze.
mówisz głośniej mów.
Na przykład jakieś huśtawki zrobił, tu asfalt bym zrobił, albo jakąś piaskownicę, żeby dzieci się bawiły.
Chciałbym, żeby tu jakiś plac zabaw wybudowali, a nie taki śmietnik tutaj można powiedzieć, że jest. Żeby okienka w piwnicach były zastawione, bo czasami nam tam piłka wpada. No i żeby nie było tutaj tyle śmieci. No. Mogliby chociaż ludzie do śmietnika to wrzucać. No w ogóle zmieniło się to wszystko.
A co ty byś chciał robić?
Ja?
No.
Ale co robić? Jak to? Po ukończeniu szkoły?
No jak już. No ta, no.
No, kucharzem chciałbym być.
Czyli to do gastronomicznej szkoły byś musiał pójść, nie?
No.
Czyli chciałbyś pracować?
No chciałbym, ale nie tak jak ojciec.
Dlaczego?
No bo ojciec jest hydraulikiem.
A powiedz mi, jak skończysz szkołę,
No.
to chciałbyś coś robić?
No i do zawodówki.
Do jakiej zawodówki?
Nie, prawdopodobnie na mechanika samochodowego.
A co to twoim zdaniem znaczy odnieść sukces? Czy tam, no nie wiem, dojść do czegoś, to takie są słowa.
No, dojść do czegoś to znaczy, żeby trzymasz się jednego, tego, co się fascynuje, albo nawet nie, ale chcesz to zrobić na przykład tak, żeby mieć karierę i żeby ci wszyscy potem pamiętali. Nie, to nie chodzi o same pieniądze, tylko żeby ci zapamiętali, tak jak Marilyn Monroe. Nie chodzi, ona może jej chodziło o pieniądze, ale wszyscy ludzie ją zapamiętali, nawet ten jej pieprzyk, sprzedawali jej sukienki za tam parę miliardów, milionów dolarów. Jedną sukienkę taką była, co śpiewała dla prezydenta, co miał urodziny.
Mhm. Happy birthday to you.
No. Właśnie, ją zapamiętali.
To ty chciałabyś być znana, Olu?
Nawet no. To nie z tej, na przykład z jakiejś dobrej strony, no nie to, że tam wzięłam sport przez to, że ktoś mi pomógł albo coś, tylko sama, że ja chciałam, ja osiągnęłam i to jest moja zasługa i już.
Mhm.
Było nas trzech, jako z geografii zero ścian. Taka sama krew i podobne geny. Jestem zły, taka ma zajawka. Wciągam całą działkę, akcja jest warta. Kiedy jest nas trzech? Jako wilka nasza krew jest zimna, ginie kolejna niewinna osoba. Tak pech, albo taka karma, sprzedasz komuś kosę, dla mnie to normalka tak żyje, pije, takie mam klimaty. Kiedy ja zarabiam, to żartuję stare straty. To mnie widział w akcji, jak on do sytuacji, jak nikt. Odbezpieczam broń, tak pech, albo taka karma, sprzedasz komuś kosę, dla mnie to normalka tak żyje, pije, takie mam klimaty. Kiedy ja zarabiam, to żartuję stare straty. To mnie widział w akcji, jak on do sytuacji, jak nikt. Odbezpieczam broń i taki tylko ryk. Bo.